Drugi dzień konferencji hybrydowej Sharp/NEC Competence Days. Jesteśmy na stanowisku ESS Audio i to zresztą nie jest pierwszy raz, jak rozmawiamy.
Dokładnie, jesteśmy na stoisku ESS Audio, mieliśmy też okazję wczoraj rozmawiać, natomiast dzisiaj chcieliśmy opowiedzieć, co jest na tym naszym stoisku i na czym się skupiamy. Zazwyczaj mogliście nas spotkać na poprzednich konferencjach właśnie z systemami audio, natomiast dziś w ramach tego, co w ogóle się dzieje, jakie są trendy światowe, chcieliśmy Wam wszystkim zaprezentować rozwiązanie wirtualnego studia marki NewTek, której jesteśmy dystrybutorem. I to właśnie robimy na naszym stoisku. To, co widzicie Państwo obok, to jest kilka elementów złożonych, które są, jednym z nich to jest zrobione jedno zielone tło w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Kilkadziesiąt metrów dalej mamy stworzony prawdziwy green box i kolegę, który obsługuje wirtualne studio i chcemy pokazać, jak w łatwy, przyjemny sposób możemy chociażby komunikować się za pośrednictwem, w tym wypadku aplikacji Teams. O, coś kolega zmienił. Widać właśnie kolegę Radka, który jest, tak jak wspomniałem, na Greenboxie w innej części naszego eventu.
Okej.
I to jest to, na czym chcieliśmy się skupić przede wszystkim.
Dobra, ja tylko doprecyzuję, że wczoraj mieliśmy okazję rozmawiać z prostego powodu, że byliście laureatem Sharp/NEC Awards, więc gratuluję raz jeszcze, mimo że gratulowałem już wczoraj.
Tak.
Ale no to podstawowe pytanie teraz, do czego te rozwiązania, które tutaj widzimy, możemy zastosować?
To rozwiązanie, tak naprawdę bardzo dużo o tym można mówić, dlatego że Greenbox, o którym wspomniałem, jest tylko jednym z elementów całego systemu. Natomiast marka NewTek, są to systemy broadcastowe służące do streamingu, do rejestracji, do właśnie tworzenia wirtualnego studia. To była technologia używana po prostu w broadcaście, w telewizji, a my ją próbujemy przełożyć na rynek integracyjny, na rynek korporacyjny. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj potrzebujemy się komunikować ze światem, z naszymi klientami, z naszymi partnerami, a z wiadomych przyczyn nie zawsze możemy to zrobić, nie możemy większych skupisk osób w jednym miejscu zapraszać. Z drugiej strony potrzebujemy robić różne prezentacje, niekoniecznie te PDF-y, które zazwyczaj są robione, bo już są mało atrakcyjnym sposobem komunikacji, a wykorzystując, o, coś nam internet, widzę, zawodzi.
To nie jest wasza wina, żeby nie było.
Nie, to nie jest nasza wina. Natomiast wykorzystując tego typu systemy, możemy trochę magii wprowadzić do tego naszego przekazu, no i przede wszystkim zachęcić osoby, że po drugiej stronie żeby chciały nas wysłuchać, żeby chciały w tym wszystkim uczestniczyć.
Czyli jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy to się sprawdza w praktyce, no to może sobie sprawdzić, jak to wygląda po prostu na tej konferencji w wersji online, tak? Bo rozumiem, że to, co wy tutaj prezentujecie, to jest wykorzystywane przy transmitowaniu konferencji, na której właśnie jesteśmy.
Tak. Dokładnie tak. W przerwach konferencji bardzo często koledzy z NEC-a właśnie na tym naszym Greenboxie i wirtualnym studio prowadzą wywiady, więc tam jest idealnie pokazane, jak można wykorzystać. Natomiast to nie jest tylko system, który służy do takich eventów, jak jesteśmy. My to możemy jako mobilne studio wykorzystać po prostu w naszym biurze, w salce konferencyjnej. Możemy wykorzystywać na uczelniach, może już bez tego całego zielonego tła, ale po prostu do streamu, do zapisów, do komunikacji ze studentami. Możemy wykorzystywać w obiektach kultury, teatry. Dziś teatry bardzo potrzebują komunikacji, w ogóle kontaktu z widzami. To jest idealne rozwiązanie, które umożliwia dwustronnie tak naprawdę cieszyć się tym, co jest fajne, właśnie przed spektaklami. Tak jak wspomniałem, masa miejsc, gdzie możemy to wykorzystać. Ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia.
Dobra, cieszę się, że udało nam się pogadać jeszcze dzień po gali, bo to nie zawsze jest takie oczywiste, jak wiadomo. Jak jest czy to jest pierwsza wasza konferencja na żywo po przerwie pandemicznej, czy gdzieś już byliście?
Na żywo pierwsza.
Jak wrażenia po powrocie?
Rewelacja. Mieliśmy już jakieś mniejsze konferencje, na których uczestniczyliśmy, natomiast to, co jest tutaj, jest świetnie zorganizowane. Świetnie jest też to, że możemy właśnie być i online, i trochę spotkać się z ludźmi na miejscu, bo tak, każdy z nas tego potrzebuje. I przede wszystkim zaproszeni goście też tak uważają, że cała organizacja, cały ten event, no, dużo radości wszystkim sprawiło.
Też odnoszę takie wrażenie. Dzięki piękne za rozmowę.
Dzięki.